Stand up, stand up if you love football.
Inazuma Eleven. Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Władze strefy futbolu w ostatniej chwili przeniosły finał w inne miejsce.
Jak to przeniosły? Nic nie rozumiem. Dokąd?
Przeniosły go...
Co to jest?
To jakieś żarty? Chcesz powiedzieć, że mamy tam rozegrać finał?
Tak.
E, co to w ogóle jest? Bitwa finałowa! To tu mamy rozegrać finał?
Jak można zmieniać stadion w dniu finału? To na pewno sprawka Darka. Ciekawe, co on knuje.
Jest na górze.
Hmm. Evans, musimy pogadać.
Dobrze.
Musisz wiedzieć, że Ray Dark jest zamieszany również w śmierć twojego dziadka, Davida Evansa.
Chcesz powiedzieć, że zabił mojego dziadka?
Tak.
Co pan sobie myśli? Musiał pan mu to mówić?
Prawdziwy trener nie gra na emocjach zawodnika przed tak ważnym meczem. Ale Mark musiał się o tym dowiedzieć. To przez Raya Darka czterdzieści lat temu jedenastka Inazumy nie mogła wziąć udziału w finale. Byliśmy w szoku i pełni nienawiści. Los nami wzgardził. Futbol przestał być dla nas ważny. Popełniliśmy poważny błąd. Pozwoliliśmy, żeby złość i nienawiść zabiła największą miłość naszego życia. Miłość do piłki. Posłuchaj, jeśli twoją grę ma napędzać nienawiść do Raya Darka, to z miejsca rezygnuję z funkcji trenera. Nie będę patrzył, jak niszczycie grę, którą tak bardzo kochacie.
Przykro mi to mówić, ale on jest odpowiedzialny za wypadek twojej siostry.
Pomożemy ci.
Masz nasze wsparcie.
Możesz na nas liczyć!
Damy radę!
Na pewno!
Wygramy!
Bez dwóch zdań!
Na bank.
Tak właśnie!
Pokonamy ich!
To nasz finał!
Nie martw się!
No dobra. Słuchajcie. Tak sobie myślę, że gdyby nie piłka nożna, nigdy nie poznałbym tak wspaniałych ludzi jak wy. Gardzę Rayem Darkiem. Ale nie chcę, żeby złe emocje miały wpływ na moją grę. Piłka to wspaniała dyscyplina, daje ogromną frajdę. Buduje w nas ducha rywalizacji i uczy współpracy. To najlepszy sport na świecie. W nadchodzącym finale skupmy się na grze i zagrajmy najlepiej jak umiemy. Wiecie, dlaczego zwyciężymy? Bo wszyscy kochamy tę grę.
Mhm.
Mhm.
Czas zacząć rozgrzewkę.
Tak!
Brawo, Mark. Wiedziałem, że to powiesz. Kochasz tę grę i nie pozwolisz, żeby ktokolwiek zniszczył to uczucie. Podjąłeś dobrą decyzję. Ciężko harowaliście na treningach, dawaliście z siebie wszystko w kolejnych meczach i dlatego jesteście w finale. Okupiliście to bólem i siniakami, ale została wam już tylko jedna przeszkoda na drodze do chwały.
Julia.
Dziadku, proszę, trzymaj za nas kciuki.
Na boisku pojawiła się drużyna Raymona. Minęło czterdzieści lat, odkąd ostatni raz wystąpiła w finale. Czy uda im się przeskoczyć ostatnią przeszkodę i odnieść najważniejsze zwycięstwo?
Za kilka minut zaczynamy. Kochani, cieszę się, że mam tak wspaniałych ludzi w drużynie. To najlepsze, co mnie spotkało.
Miło to słyszeć.
Wiecie, nasza drużyna stanowi monolit i grając zespołowo jesteśmy mocni. W was jest nasza siła.
To niesamowite. Sytuacja jest stresująca, a on się uśmiecha.
Wiem.
Ostatecznie nie udało mu się opanować ręki Magina i dobrze wie, że nie uda mu się zatrzymać wielu strzałów Zeusa, ale walczy dalej.
Tak, to jest właśnie cały Mark. Będzie gryzł ziemię i walczył o zwycięstwo do upadłego. Nie ma innej opcji.
Czas wyjść na boisko!
Tak!
Miej na nas oko, dziadku. Co jest grane?
Nadciągają legendarni mistrzowie, czyli jedenastka Zeusa! Przeszli przez eliminację jak burza, siejąc spustoszenie w szeregach rywali. Czy to samo zrobią z jedenastką Raymona?
No to zaczynamy.
Ten mecz przejdzie do historii!
Chłopaki, skupcie się! Dajcie z siebie wszystko, a osiągniemy cel! Heh. Heh. Damy radę!
Hmm? Hmm?
A?
Napijmy się za zwycięstwo.
Za zwycięstwo!
Ach, już ich nie cierpię!
Liceum Raimona prześliznęło się jakimś cudem do finału. Widocznie tak miało być. Z drugiej strony to idealny przeciwnik. Może nawet pomogą mi uzupełnić bazę danych projektu Z. Hmm.
Pamiętaj, że cię ostrzegałem. Poniesiesz za to pełną odpowiedzialność.
Nie poddam się! Nie ma szans! Za bardzo kocham tę grę, żeby tak zrobić. Możesz być pewien, że włożymy w ten mecz nasze serca i pokonamy was.
Hm. Wiedziałem, że będziesz gadał głupoty.
Proszę Państwa, przed nami wielki finał strefy futbolu, w którym zagrają drużyny Raimona i Zeusa.
Tato, proszę, czuwaj nad nimi.
Rozpoczynamy!
Dlaczego stoją?
A, bo są głupi!
Wy najwyraźniej nic nie rozumiecie. W żaden sposób nie jesteście w stanie nam zagrozić. A oto rajski czas!
Zniknął!
Ale jak to...
Co jest?
Ależ akcja! Love pędzi niczym błyskawica i zostawia w tyle osłupiałego Blaze'a i Dragonfly'a.
Jak on to zrobił?
Ale jest szybki.
Tak działa rajski czas. Ale wy, śmiertelnicy, nie zrozumiecie tego.
O nie, Jude!
Nie ma się co wstydzić, że się boicie. To naturalna reakcja, która pokazuje, że jesteście bezużyteczni w obliczu spotkania z nami.
No dawaj, nie boję się ciebie, paniusiu!
Wiesz, co się dzieje, gdy anioł macha skrzydłami? Boska wiedza! Bogowie mogą wszystko!
Boska ręka!
Twoja boska ręka nie ma szans w starciu z nami!
Mark!
Hmm.
Boska wiedza Lawa torpeduje bramkę Evansa i drużyna Zeusa prowadzi już jeden do zera.
Przełamał boską rękę.
Miałem nadzieję, że do tego nie dojdzie.
Zupełnie jak w poprzednich meczach, kapitan Zeusów Byron Love strzela bramkę, nie pozwalając rywalom nawet dotknąć piłki. Czyżby ten chłopak naprawdę miał boskie moce?
Teraz rozumiesz? Już wiesz, dlaczego gra przeciwko nam była z waszej strony ogromną głupotą?
Mark!
Kapitanie!
Żyjesz?
Tak, nic mi nie będzie.
Twoja ręka. To był jeden strzał.
Tak, ten gość jest świetny. Ale spoko, następny strzał zatrzymam.
Serio?
Słuchajcie, teraz nasza kolej. Zabierzmy im to, co straciliśmy.
Czas na naszą bramkę.
Tak!
Są trochę twardsi niż nasi ostatni rywale.
Tak, ale damy sobie z nimi radę.
Nadciąga ofensywa Raymona. Co się dzieje? Drużyna Zeusa powinna się bronić, a nie stać bezczynnie.
Nie damy wam się, smocze!
Tornado!
Ściana tsunami!
Odbiła się jak od muru.
Wspaniała obrona! Bramkarz Zeusa Paul Sidon bez problemu powstrzymał smocze tornado. Drużyna Raymona będzie musiała się bardziej postarać.
Skąd oni mają tego gościa?
Jak on to zrobił?
Cóż za pewność siebie! Sidon prowokuje Blaze'a i podaje mu piłkę. Czy drużyna Raymona to wykorzysta?
Popełnił poważny błąd i za chwilę się o tym przekona. Królewski Pingwin!
Numer dwa!
Ściana tsunami!
Kolejna świetna obrona Sidona!
A? Do boju! Co powiesz na to?
Gigantyczny ból! Wasze strzały można bronić z zamkniętymi oczami.
Zatrzymuje każde nasze uderzenie. Jak mamy go pokonać?
Nie dopuśćcie go pod pole karne!
Nie zostawimy Marka w potrzebie!
Będziemy razem bronić bramki!
Nadciąga rozmach burzy!
Nathan! Jack! Timmy! Wstawajcie!
Atak odbić!
Boska ręka!
Gol! Drużyna Zeusa prowadzi już dwa do zera!
Timmy! Wszystko gra?
Przepraszam, kapitanie. Nie daliśmy rady.
Spoko, nie przejmuj się, mały.
Timmy niestety musi zejść z boiska.
Nie trzeba było nas prowokować.
Coś ty powiedział?
Wyluzuj! Nie drażnij ich. Pogorszysz tylko sprawę.
Zrewanżuję im się za to.
Daj im nauczkę.
Mhm.
Kontuzjowanego Sandersa zmienia Steve Grimm.
Nie damy wam rozwinąć skrzydeł!
Dajmy z siebie wszystko!
Pokażmy im klasę Raymona!
Nadciąga rozmach burzy!
Aaaa!
Boska strzała!
Płonąca pięść!
Gol! Drużyna Zeusa znowu punktuje i prowadzi już trzy do zera! Ma w sobie nadludzką siłę i rozjeżdża przeciwnika niczym walec. Czyżby pomagały jej niebiosa?
Max, to on!
Kolejne dwie kontuzje. Carson i Ironside nie podnoszą się z murawy.
Boli!
Ironside'a zastąpi Wright, a Carsona Kincaid. Na ławce Raymona został już tylko jeden rezerwowy.
Odwrócimy losy tego meczu!
Mega wstrząs!
O nie, Kevin!
Kolejny zawodnik zwija się z bólu, tym razem ucierpiał Dragonfly.
Nie mogę w to uwierzyć. I co teraz? Został nam ostatni rezerwowy.
Wchodzę do gry.
Poważnie?
Dziwicie to? Jestem członkiem drużyny.
To prawda.
Glass wchodzi za kontuzjowanego Dragonfly'a. Raymond nie mają już możliwości zmian.
Poczuj mega wstrząs!
Nie minęła minuta i zespół Raymona stracił kolejnego zawodnika. Teraz musi grać w dziesiątkę. Jedenastka Raymona jest rozrywana na strzępy. Kolejni zawodnicy padają na murawę niczym klocki domina.
Nie mogę patrzeć!
Na pewno chcesz to dalej ciągnąć? Pewnie stwierdzisz, że tak. Ale odpowiedz na jedno pytanie. Czy naprawdę chcesz patrzeć, jak po kolei wykańczamy twoich kumpli?
Z nimi nie da się wygrać. Nasze techniki są bezużyteczne. Nie robią na nich żadnego wrażenia. Z drugiej strony my nigdy się nie poddajemy. Nigdy! Bez względu na sytuację. Tylko że tym razem nie wiem, co robić. Panowie, musimy się zebrać do kupy. Są mocni, ale nie dajmy się zniszczyć. Zostało nam niewiele czasu, ale wszyscy chcemy posmakować zwycięstwa. Nie ma innej opcji. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Narodziny Majina. Ale będzie się działo.
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Marek Robaczewski. Dialogi Anna i Maciej Wysoccy. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Bartosz Martyna, Robert Kuraś, Michał Podsiadło, Milena Suszyńska, Maksymilian Rogacki, Kamil Kula, Katarzyna Łaska i inni.
Don't know what to say.